To biedza, to... Nie, stało nie, jak to było wczoraj, nie, ja pamiętam, chociaż nie, nie, O teraz mówię, nie, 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 i nie, przeję. A co tam się dzieje? Nie, to jest moja reakcja, słyszę Święty Brot wybrał na twój numer Ja tu nic nie widzę z góry Bo mi, mi zasłaniają chmury Widość nie Więc przestań wiesz wszystkim co słychać A, giga! Każdy bezimienny, wszędzie Nie wojna są przynajmniej stan wojenny Władza słowa niczpaniaków na większym na czele A Biblia na wrożce stała Blizka z Hmm, to może jeszcze raz Kończymy na elektrycy, kończymy na barco, nie warto warto. czasu, była praca, by, by, nie jest już za późno, by na wracać tak naprawdę, nie jestem lepiej, czuję się samotny a tak rzadko tak się tu człowiek, kiedy wikacja nie mówi mi na zdrowie, a przyjemnie, a zdrowie, tak, tak, ta ta ta. wczoraj tak, tak, na nie tak, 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 nie tak, że ty nie da rady, na to już za daleko Co Człowiek ucetłonił do mnie, czeka wszystkich, ten najwyższy czas, obrzydło mi mówi nie da rady, to nie da rady, na to już za daleko zawsze. Ciąg dalszy rozmowy był taki, bóg mógł zacząć zespieć. Zrobiłem już to tylko mogę zrobić go raz ale byłaby to największa kasza na wszystkich kasza Może ma się coś zrobić, nie wiem, coś naprawić Mów to sercu, synu, już mnie to nie bawi Może ludzie nagle wszystko skończcie ze sobą Jaką mam pewność? Musisz wierzyć mi na słowo, ale może być dobrze Szansę mamy ciągle niezłe To ci spokój, ale jeszcze się odwiedźmy Odłożył swój a ja chciałbym wiedzieć mu co ja mam robić, żeby uratować ludzkość Więc ludzie, zróbmy coś, żeby świat był lepszy Bo on zadzwoni i znowu mnie opierzy A przyk, a zrola ta ra ta, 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 ta Co rachunka w twoim domie czeka wszystkich Jeżeli czas obciął nie, nie, nie da Bo cię, Nie da Na to już za daleko zasz.